Witajcie, witajcie, z tej strony ja, Tomcio69. Dzisiaj do was przychodzę z kolejnym dniem, 45 lub 44 na kanale, raczej 45. Dzisiaj sobie zrobimy nogi oraz ręce, tylko ściągnę, widzowie, bluzę. I co, widzowie, dzisiaj jest kolejny dzień. Też wleciał dzisiaj odcineczek z piosenek, więc warto wbić i warto subskrybować i lajkować ten kanał. Dziękuję też wam za taką aktywność na kanale, co tu się wydarzyło i dzisiaj, nie wiem, sobie zrobimy może 10 razy ręce oraz 10 razy nogi. Na hantlu dalej mam 20 kilo, więc nieźle. Łapa wygląda następująco, jest tak i ja zacznę sobie dzisiaj od nóg, żeby było mi prościej, więc zaczynamy, widzowie. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Mamy, widzowie, 10 i od razu zabieramy się za ręce, więc bez przedłużania i lecimy. Raz, dwa, siedem, osiem, dziewięć. Mamy 10, widzowie. I jeszcze coś wam kiedyś powiem, ale teraz widzowie, 3 dni były ciężkie. Dlaczego? Bo nagrywałem dla was dwa filmy dziennie. Jeśli wam się taka aktywność podoba, to zostawcie pod piosenką, która była, 10 łapeczek w górę, to zrobię dla was więcej takich odcineczków. Ale ja się żegnam teraz w tym momencie i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który będzie już jutro. Eluwa!